Cześć, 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 mówi Ania. Witam Was serdecznie na moim kanale i dziś zapraszam na kolejny film. Tym razem będzie to film kartkowy. Będę tworzyć kartkę dla nauczyciela, no bo to jest taka pora roku, że akurat u mnie tych kartek o tej tematyce bardzo dużo powstaje. Ale pretekstem także do tego tworzenia będzie wyzwanie w kartkowym ABC, czyli K jak klucz. Będę miała kluczyk, o taki mały metalowy, oraz nawiązujący do tego napis, który sobie wydrukowałam, który zamierzam umieścić na kartce. Tu mamy, powycinałam już sobie elementy. Moja baza ma 14,5 cm. Jest to baza kraftowa. I zasadniczo kartka będzie warstwowa, trochę postrzępiona, troszkę potuszowana, więc żeby tutaj nie przedłużać, zabieram się za tworzenie kompozycji. Trochę tego tutaj będzie się działo na tej kartce w kwestii właśnie tych wszystkich warstw. Tak sobie wymyśliłam, że troszkę inaczej zrobię niż ostatnio. Tak to sobie na razie odłożę, bo to będą trzy podstawowe warstwy. Jak widzicie, papiery w kwestii nauki szkolnej cały czas mniej więcej mam te same. Muszę coś zmienić, ponieważ żeby tak nudno nie było na moim kanale, że ciągle te same papiery obracam. Są to różne kolekcje AltairArt, w tym szkolna oczywiście, no i rzeczy, które do niej pasują. Mi bardzo tam pasuje ta czerwień z kolekcji Night and Day, to bardzo stara kolekcja. Jeszcze coś tam się ostało, teraz tak chwilka koncentracji. Bo tak, ta warstwa będzie na, nie na, ta warstwa będzie bezpośrednio, nie na dystansach. Tutaj troszkę tuszowania, natomiast na tej drugiej będzie dystans. Tutaj będzie w ten sposób. Jak widzicie, kolekcje mam tutaj bardzo różne, bo ten jaśniutki papier, który nie jest papierem białym, po drugiej stronie, tylko takim właśnie bardzo delikatnym z motywami roślinnymi, jest papier z kolekcji z kolei ślubnej Beautiful Moments. No i teraz chwila koncentracji, co by równiutko tu przykleić. No i będziemy Teraz muszę skoncentrować się chwilę, żeby to przykleić równo. Na taśmie to już nie ma przebacz, jak się przyklei krzywo. Na kleju jest jeszcze trochę ruchu, natomiast na samej taśmie niestety nie ma. Dobra, teraz kolejne warstwy. Kolejne warstwy są powycinane wykrojnikiem z Craft Passion. To jest w ogóle obcięty kawalątek z wykrojnika DL. Bardzo ładna taka ramka jest, tylko oczywiście ramka jest duża, no moja kartka nie jest DL-ką, więc dlatego nie mam ramki dookoła, tylko po bokach. Tutaj troszkę takiego tuszowania wrzucimy. I znów tu będzie częściowo na dystansach, częściowo nie. Jak widać, warstw jest sporo, ale szczerze mówiąc bardzo lubię właśnie kartki, na których w kwestii układu papieru dzieje się dużo. No a to już, jak widać, to już będzie musiało być na warstwie. I tutaj dam większą niż poprzednio. Tamta to była taśma zakrzyna, nie wiem jaką ona ma grubość, ale nie więcej niż milimetr, nawet tak na moje oko to mniej. Natomiast ta ma 1,6, no i to już jest taki, powiedziałabym, mięsisty dystans. Patrzę, czy nie wychodzę za bardzo, za bardzo, nie tylko trochę. Dobra. Koniec roku to jest taki moment, kiedy ja tych kartek dla nauczycieli mam sporo zawsze do zrobienia i się w sumie bardzo cieszę, że rozmaite wyzwania są na tyle, powiedziałabym, wolne, że można tutaj zaszaleć z kartkami w tej materii.
A klucz myślę, że to całkiem fajnie również nawiązuje do tematyki nauki i szkoły. Właśnie przez taki cytat. Tutaj sobie to odłubię. Takie te drobne oczka. Dobra. I znów to będzie na dystansie. I słuchajcie, jak widać, powiedziałabym, główny szkielet mojej kartki jest już gotowy. I teraz znów trzeba ładnie równo. O. No i teraz można się tutaj będzie pobawić rozmaitymi elementami. Tutaj sobie powycinałam i listki wykrojnikowe, to są też wykrojniki z Craft Passion oraz listki z kolekcji. Jeszcze innej niż używam akurat. No i zaraz będę tutaj szaleć. Ale mam coś fajnego. Mogłabym tutaj sobie dołożyć koronki. Myślę, że to byłoby całkiem niegłupie. Delikatnie tutaj wsunę odrobinę kleju. Nie jest ona bardzo widoczna, ale i nie wiem, czy będzie widoczna na zdjęciach, ale ten, kto ją dostanie kartkę, to zobaczy. No, a to jest najważniejsze. Kartka ma przede wszystkim sprawić uśmiech, radość osobie obdarowanej. Patrzę tak, czy tutaj będzie kompozycja kwiatowa. Jeszcze dodam te listki ciemniejsze. Wsunę to pod rameczkę, żeby już tak nie robić Tego tak warstwowo tutaj. Bardziej warstwowo zrobię z listkami z kolekcji. No i coś na środek. Tak sobie myślę, bo miałam gdzieś tu odłożone tekturki. To nie to. O, chciałam tutaj dać taką gustowną książkę z... I dobrze, że teraz wzięłam, ponieważ ona nieco wystaje. I ciężko byłoby mi ją podłożyć pod... Tak troszkę ją tutaj przesunę. O. No i teraz kwiatki. A pod kwiatkami oczywiście musi się kluczyk znaleźć, ponieważ napis o tym, że nauka to potęgi klucz, to niewystarczające nawiązanie do tego, żeby wyzwanie, znaczy zaliczyć kartkę na wyzwanie, o tak. Więc sam napis ze słowem klucz nie wystarczy, musi być w jakiejś formie ten klucz. Czy to jako tekturka, czy jako wzór na papierze, wycięty element z papieru. Ja tutaj nie będę cudować, będzie mi łatwiej to przykleić po prostu i żeby to sobie wisiało. Tutaj. Potem i tak będę wrzucać tutaj oczywiście elementy z, znaczy sznureczki, ale to powiedziałabym, kiedy kompozycja kwiatowa będzie już gotowa.
To sobie muszę podtrzymać. I kwiatek tego typu. Taka kompozycja. No i oczywiście będą tutaj elementy dodatkowe w postaci kolorowych, w postaci nie kolorowych, tylko jutowych sznureczków, bo kartka cała jest vintage, więc te sznureczki też tu będą pasować. Sobie kokardki zawiązuję. I tutaj będą podchodzić pod bukiecik. No i słuchajcie, zbliżam się już, można powiedzieć, ku końcowi. Oczywiście mój napis będzie na kontrze, którą tutaj nieco przystrzępię. I teraz ja wymyśliłam sobie tutaj dwa napisy, tylko jeden tu. I teraz jest pytanie, czy ten drugi będzie mi tu pasował kompozycyjnie.
Tutaj, żeby tradycji chyba stało się zadość, to zrobię także tu element. Tu mam jakiś, szukam jakichś elementów tekturkowych, które mogłyby mi tu fajnie zagrać. To jakiś szczątek, bo ja tekturki najczęściej rozcinam, więc to jest jakiś szczątek tekturek z Crafty Molly, które używałam w poprzednich projektach. I mały kwiatek, najlepiej w jakimś kremowym kolorze, już sobie szukam. No i teraz przydałby mi się pasek z kolekcji, ponieważ był tam napis, który chciałam dodać. Patrzę, czy nie mam go wyciętego gdzieś tutaj. To jest pasek z kolekcji, a mnie konkretnie chodziło o ten napis. I jego dam tutaj z boku. Tym razem już nie na kontraście, nie na kontrze ciemniejszej, po to, żeby tak z jednej strony był, ale był jako takie uzupełnienie, a nie główny napis. No i słuchajcie, wychodzi na to, że moja kartka jest gotowa. Tylko ją przykleić na bazę i zasadniczo jest. Kluczyk jest, nawiązanie do kluczyka też jest, żeby nie było to takie, że ten kluczyk nie wiadomo po co i na co. Więc przyklejamy na bazę, starając się nie zrobić tego w sposób jakiś niewłaściwy, do góry nogami czy jakoś. I kartka gotowa. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do zabawy w wyzwaniu. Zgłaszać można pracę w formie kartki klasycznej lub w nietypowym kształcie, ale to musi być kartka otwierana z miejscem na życzenia, czyli sam tag nie może być, ale kartka w kształcie taka jak najbardziej. Exploding Box też nie jest uznawany za kartkę na potrzeby wyzwania, czy tam pop-up card, te wszystkie takie pop-up boxy, bo kartka typu pop-up jak najbardziej tak.
Motywem jest klucz, tematyka dowolna, ma być forma niedowolna, bo ma być to po prostu kartka. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za wszystkie miłe słowa, polubienia, zapraszam do zostawiania komentarzy i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!